Witamy z Tajlandii, zabieramy Was w podróż po fascynującym Bangkoku, gdzie tajskie tradycje splatają się z nowoczesnością. Bangkok to miasto, w którym króluje street food, piękne świątynie i rewelacyjne widoki z rooftopów. Także zapraszamy Was na przygodę razem z nami. Natomiast na początek warto cofnąć się o dwanaście godzin wstecz, kiedy przylecieliśmy do tego miasta. Także zobaczcie najpierw, co robiliśmy wczoraj. dwadzieścia dwie godziny w podróży i witamy w Bangkoku. Bagaże odebrane, także wszystko idzie zgodnie z planem. Teraz ruszamy taksówką do hotelu i jeszcze dzisiaj małe zwiedzanko miasta. Pierwsze, co czuć w Tajlandii po wyjściu z lotniska, to mega uderzenie gorąca. Myślę, że jakieś trzydzieści cztery stopnie, a jest godzina, e, już około dwudziestej. Także mega, mega gorąco. My prosto z samolotu jeszcze w, w dresie. Także czekamy na taksi i ruszamy do hotelu. I udało się sprawnie zameldować. Ruszamy właśnie do pokoju. Pokażemy Wam od razu, jak wygląda pokoik. Gdzie jest nasz pokoik? O, minęliśmy. Także pokażę wam, pokażemy Wam od razu, jak wygląda w środku. Miał być z widokiem na miasto. Także zobaczymy. Idę od razu zobaczyć, jaki widoczek. Bardzo ładny. Hotel znajduje się w samym sercu Chinatown, yy, największej chińskiej dzielnicy na świecie, więc zaraz tam ruszymy. Pierwsze wrażenie naprawdę bardzo, bardzo ładne. A my znajdujemy się teraz w samym centrum Chinatown. Nie wiem, czy mnie słychać, dlatego dam bliżej mikrofon. Przyszliśmy do restauracji, w której byliśmy też w zeszłym roku, na pyszną wodę ze świeżego kokosa, zupę z owocami morza, a także krewetki. Także mamy nadzieję, że będzie pyszne.
Zupka bardzo dobra, taki klarowny bulgo-, bulionik z glass noodle, czyli tymi przeźroczystymi, cieniutkimi niteczkami, makaronem. E, no i w zupce dużo owoców morza, tu zaraz się dostaniemy do ośmiorniczki. E, no i oczywiście kapusta pak choi, dymka, e, glony, wielkie krewety. Mam nadzieję jeszcze znaleźć kalmara. A rybkę już zjedliśmy, bo też był ogromny kawał.
Jedzonko bardzo udane, naprawdę super, zupka, krewety. Dzisiaj poniedziałek i Chinatown nie jest aż takie zatłoczone jak zawsze, więc bardzo fajnie się spaceruje. O, zobaczcie, za nami tuk-tuki. My dzisiaj mamy w planie jeszcze pójść do jakiegoś pubu albo na rooftop, czyli pub na dachu. Ale zobaczymy tak naprawdę, na co się zdecydujemy. Na razie sobie spacerujemy Chinatown i delektujemy się pierwszym dniem w Bangkoku. Zawitaliśmy do jednego z rooftopów. Jest troszeczkę ciemno, więc nie wiem, czy będzie mnie dobrze widać, ale widok za to na miasto jest bardzo ładny. Cała panorama Bangkoku. Bangkok nocą prezentuje się rewelacyjnie. A tak oto prezentuje się rooftop w takim bardzo młodzieżowym stylu. Także zamówimy po drineczku i do domku.
Jesteśmy z powrotem i zaczynamy od zwiedzania Pałacu Królewskiego, który położony jest w samym centrum Bangkoku. Cały kompleks pałacowy składa się z wielu budynków, z wielu świątyń. Jest to między innymi siedziba monarchii, czyli króla Tajlandii. Cały kompleks otoczony jest pięknymi ogrodami, ale co najważniejsze, znajduje się tutaj, e, figurka szmaragdowego Buddy, czyli najważniejsza figurka Buddy w Tajlandii.
Była godzina chwilę po ósmej rano, a przed wejściem do pałacu już były ogromne kolejki. Do każdej z świątyń wchodzi się na boso, także my już jesteśmy przygotowani. No i idziemy do pierwszej świątyni. Bardzo dużo ludzi dzisiaj na terenie pałacu.
Sprawdzimy w przewodniku, która to, e, która to jest świątynia, bo jest ich tutaj mnóstwo.
Niemal tuż po przekroczeniu głównego wejścia do Pałacu Królewskiego napotykamy na świątynię Szmaragdowego Buddy, która została wybudowa-, wybudowana specjalnie po to, aby przytrzymywać w niej tę najważniejszą w całej Tajlandii figurkę. Świątynię można zwiedzać wewnątrz i podziwiać wykonaną z jadeitu sześćdziesięciosześciocentymetrową figurkę Buddy, natomiast nie można tam nagrywać ani robić zdjęć. Figurka Buddy w trakcie roku trzy razy zmienia swój strój. My mieliśmy możliwość podziwiania stroju zimowego, czyli złotego płaszcza. Charakterystycznym elementem na terenie świątyni Szmaragdowego Buddy jest również złota stupa, w której znajdują się relikwie Buddy, a mianowicie kości mostka.
Cały teren Pałacu Królewskiego jest naprawdę ogromny. Przeszliśmy teraz do drugiej części. Zobaczcie. Przy wejściu do pałacu jest do zabrania, e, taka darmowa mapka informacyjna odnośnie tego, co tutaj można zobaczyć. Natomiast nie jest ona opisana w jakiś rewelacyjny sposób, więc musimy się domyślać i dosyć dużo czytać. Ale sam kompleks tego Pałacu Królewskiego jest naprawdę bardzo fajnie zachowany. Widać, że dbają o to bardzo mocno. Powoli będziemy się ulatniać z Pałacu Królewskiego. Jest to na pewno miejsce warte odwiedzenia, będąc w Bangkoku. Przepiękne świątynie. Natomiast nastawcie się na to, że jest tutaj bardzo, bardzo gorąco. Jest godzina dziesiąta rano, a około trzydziestu sześciu stopni na pewno, więc w tym tłumie ludzi zwiedza się ciężko, ale na pewno warto. Kolejny przystanek na naszej dzisiejszej trasie w Bangkoku to świątynia Wat Pho. Jest to jedna z najważniejszych świątyń w Tajlandii, a ze względu na
Figurkę leżącego Buddy, tak naprawdę wielki posąg, ponieważ ma aż czterdzieści sześć metrów długości i przedstawia Buddę w stanie tuż przed nirwaną. Oraz znajduje się tutaj najstarsza i jedna z ważniejszych szkół masażu w Tajlandii, a chyba nawet na świecie.
tak, jedna z najważniejszych szkół masażu tajskiego na świecie. Byliśmy w tej świątyni już w zeszłym roku i nam się bardzo podobało, także pokażemy Wam, jak to tutaj wygląda.
Tak, generalnie naszym zdaniem dużo bardziej komfortowo się ją zwiedza niż Pałac Królewski. Tak możemy w tym roku już to stwierdzić.
I tak oto prezentuje się słynny leżący Buddha. Jest on sytuowany w długim korytarzu, bo tak jak wspominaliśmy wcześniej, ma czterdzieści sześć metrów długości i cały pokryty jest złotem. Ogólnie bardzo trudno jest złapać dobry kadr, żeby pokazać, w jaki sposób jest on tutaj umiejscowiony. Ale naprawdę wygląda to przepięknie. Widzimy tutaj e, numerację całego kompleksu Wat Pho. Jest osiemnaście miejsc, które można zobaczyć, więc jeśli e, chciałoby się tą świątynię zwiedzić od deski do deski, no to jest opcja, żeby poruszać się e, według tych punktów. Natomiast my głównie udaliśmy się dzisiaj tutaj, aby pokazać Wam świątynię leżącego Buddy. E, na więcej nie mamy już czasu, napięty harmonogram i za chwilkę ruszamy na Wat Arun, czyli świątynię świtu. Na Wat Arun będziemy chcieli przemieścić się łodzią, ale zanim, zanim to nastąpi, to chwilę orzeźwienia na wodę kokosową ze świeżego kokoska. Uwielbiamy. Tutaj pan sprzedaje owocki, arbuzy, mango, ananasy. A do łodzi będziemy się kierowali w tamtą stronę. Do Wat Arun odpływa się z przystani ulokowanej dosłownie dwie minuty spacerem od Wat Pho. Tutaj się kupuje bilety, kosztują pięć batów i łodzie pływają co dziesięć minut.
Po przeprawie promem na zachodnią stronę rzeki Chao Phraya znaleźliśmy się na terenie świątyni Wat Arun. Yy, nazwa pochodzi od nazwy boga Aruna, czyli boga świtu. I jest to świątynia o niezwykłym charakterze architektonicznym, z tego względu jest też odwiedzana przez większość turystów, ma bardzo głębokie znaczenie religijne i wyróżnia się na tle panoramy całego miasta.
W świątyni Wat Arun nie wchodzi się, do świątyni Wat Arun nie wchodzi się do środka, natomiast można spacerować po schodach, które są dosyć strome, zobaczcie. Jest jeszcze wyżej wejście. I stąd rozprzestrzenia się piękny widok na rzekę Chao Phraya. Przechadzamy się wąskimi uliczkami Wat Arun. Tak naprawdę z dołu nie było widać tych wszystkich ludzi, którzy się tutaj kręcą. W ogóle tych wąskich uliczek nie, nie widać z dołu. Ale są tłumy dzisiaj tutaj w Bangkoku.
Chyba nam się nie uda wejść na górę dzisiaj.
Dlaczego?
Są zamknięte.
Wszystkie trasy na górę są podobno dzisiaj pozamykane. Ciekawe dlaczego. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wat Arun to ostatnia z świątyń, jakie chcemy, chcieliśmy zwiedzić dzisiejszego dnia. Zaraz uciekamy na jakiś obiadek, a potem...
Nie jakiś.
Tak, zupa z kaczką.
Tak.
To jest to, na co czekaliśmy, odkąd tylko tu przejechaliśmy. A potem zakupy. Udamy się do jednej z galerii handlowych. Chcemy, chcemy zakupić sobie jakieś ciuszki, także mamy nadzieję, że się uda. Zobaczcie, jakie strome zejście. <laughs> Naprawdę tego się, tego się nie widzi, nie, nie widzi przez obiektyw, ale jest bardzo stromo.
Do tego jeszcze strasznie wysokie stopnie.
I dotarliśmy do restauracji, którą mieliśmy zapisaną na liście, jakie trzeba odwiedzić w Bangkoku. Nai Mao Duck Noodles. Zamówiliśmy dwie zupy z kaczką i ryż z kaczką. Ogólnie ta knajpka słynie z dań z kaczki, także zajadamy się i mamy nadzieję, że będzie pyszne. Zupka z kaczki petarda. Utwierdza nas to w przekonaniu, że jedzenie na Chinatown jest po prostu rewelacyjne. Ryż z kaczką też był bardzo dobry. Taki ostry sosik potęgował doznania smakowe, więc naprawdę udane wyjście. Oznaczymy gdzieś tutaj do góry tą knajpkę. A teraz ruszamy do galerii Platinum Fashion Mall na jakieś małe zakupy. Dzisiaj wybieramy podróżowanie tuk-tukami po Bangkoku. Dojazd tramwajem zająłby nam około godzinę. W piętnaście minut jesteśmy w stanie tuk-tukiem przemieścić się z miejsca do miejsca. Co ciekawsze, taksówką też byłoby dużo, dużo dłużej, ponieważ panowie prowadzący tuk-tuki mają swoje, że tak to nazwijmy, manewry na drogach, które powodują, że będziemy tam szybciej. Będąc w Bangkoku, musicie przejechać się tuk-tukiem. dwadzieścia minut jazdy tuk-tukiem i jesteśmy w Platinum Fashion Mall. Jest to bardzo duże centrum handlowe w Bangkoku, gdzie podobno można kupić fajne ciuchy. I my sobie właśnie troszeczkę po tym centrum handlowym pospacerujemy, a jeśli coś się uda kupić, to Wam pokażemy, co to takiego i ile kosztuje. Jest tutaj podobno cztery albo pięć pięter, także no naprawdę jest spore. No to słuchajcie, na ten moment nasze zakupy kształtują się w ten sposób, że Ola kupiła sukienkę.
Dwie bluzki, dwoje spodni.
Coś jeszcze?
Nie, dwie bluzki, dwoje spodni, sukienkę.
Ja kupiłem spodenki, dwie koszule, wszystko naprawdę bardzo dobrej jakości i za to wszystko zapłaciliśmy jakieś trzy tysiące batów, czyli to jest około trzysta trzydzieści złotych, także naprawdę można tutaj e, tanio się obkupić. Samo centrum naprawdę bardzo duże, pięć pięter, na zewnątrz są jeszcze taki jest markecik z jedzeniem, e, zatem jest co robić. Jesteśmy już tu jakieś półtorej godzinki, a dopiero udało nam się zwiedzić jakieś dwa piętra. E, więc jak ktoś chce zrobić dłuższe zakupy, to naprawdę powinien sobie zarezerwować pół dnia. E, a my co jeszcze dzisiaj w planie? Mamy ochotę pójść gdzieś na zachód słońca. Jeszcze nie wiemy, jakie to będzie miejsce. A wieczorem mamy rezerwację w jednym z rooftopów. Także dzieje się.
Dzieje się.
Zakupy udane. E, tutaj mamy jeszcze e, kawę z tapioką. Kawa z tapioką. Ola mówi, że przepyszna. Ja miałem zwykłe americano. Też bardzo dobre. A zobaczcie, co dzieje się w Bangkoku w godzinach szczytu. Jeden wielki korek i chaos. Taki właśnie jest Bangkok. To miasto żyje dwadzieścia cztery godziny na dobę.
I wanna take you places you've never been, never been.
U nas już prawie wieczór, także dotarliśmy do restauracji Dedek, żeby zobaczyć zachód słońca z widokiem na świątynię Wat Arun. Zobaczcie, jaki tutaj panuje klimat. Przepiękny widok na świątynię Wat Arun. Byliśmy już w tej restauracji w zeszłym roku i zrobiła na nas naprawdę bardzo duże wrażenie. Spędzimy sobie tutaj chwilkę, a później ruszymy na jakiś street food, na jakieś pyszne jedzonko. Wychodząc z rooftopu, zobaczcie, jaki mamy widok. Przepięknie oświetlone Wat Arun po zachodzie słońca. Wychodzimy z restauracji Dedek i idziemy na night market w poszukiwaniu dobrego jedzonka. Także zaraz zobaczycie, co ciekawego udało nam się upolować.
Fish, vegetable, meat, what is inside?
Dotarliśmy na jeden z night marketów i zdecydowaliśmy się na jednego kalmara na patyku, który jest już właśnie grillowany z tyłu, i na ośmiorniczki także na patyku, które także są grillowane z tyłu. Myślę, że, że będzie dobrze. Bangkok street foodem stoi. Zapachy są tutaj nieziemskie, naprawdę wszystko pych, py, pachnie cudownie.
Taki szaszłyczek, e, kalmar i ośmiorniczka to jest sto trzydzieści pięć batów, czyli jakieś czternaście piętnaście złotych.
Próbujemy nowe, y, nowe danie, nowy specjał. To jest ryż y, z nadzieniem z fasoli i one jest, y, to jest zapiekane jakby w takim właśnie mm, liściu, albo, albo liściu bananowca, albo y, w bambusie. Właśnie nie jestem pewna, bo oglądaliśmy różne wersje. E, No i będziemy próbować pierwszy raz. Mm, takie delikatne, klejkowe, mm, ale dość słodkie, raczej deser.
W drodze na rooftop zawitaliśmy jeszcze na Chinatown, czyli największą chińską dzielnicę świata i próbujemy pierożków gyoza z krewetkami i z wieprzowinką. Na pewno będą pyszne. Jedzenie na Chinatown jest the best. A my na zakończenie dnia w Octave Rooftop pijemy drineczka. Zobaczcie, w jakim klimacie. czterdzieste ósme piętro. Cała panorama Bangkoku przed nami. No to zdrówka, zdrówko i do jutra.